Szczęść Boże! Mamy już piąty dzień Adwentu. Czas Adwentu jest na to, aby przygotować nasze serca na spotkanie z Panem Jezusem. W dzisiejszej Ewangelii czytaliśmy o dwóch osobach niewidomych, którzy chcieli spotkać się z Panem Jezusem. Nie było to łatwe. Musieli się bardzo starać i nie poddawać. Gdy Pan Jezus poszedł do domu odpocząć, wtedy poszli do tego domu i błagali, prosili Pana Jezusa: Synu Boży, zmiłuj się nad nami. A Pan Jezus jeszcze ich zapytał: wierzycie, że mogę to uczynić? Odpowiedzieli: tak, Panie. I wtedy Pan Jezus dotknął ich oczu i uzdrowił. Otworzył im oczy i mogli już widzieć. Dzisiaj Pan Jezus chce nas wszystkich nauczyć, że aby spotkać się z Panem Jezusem, musimy dużo się starać. Gdy będziemy bardzo dużo się starali, wtedy będziemy mogli spotkać Jezusa. Potrzebujemy brać przykład z tych dwóch niewidomych, o których czytaliśmy w Ewangelii. Nie możemy się poddawać i mówić, że Pan Jezus nas nie słucha i nie wypełnia naszych próśb. Pan Jezus, podobnie jak tych dwóch niewidomych, pyta każdego z nas: czy wierzysz, że mogę Ci pomóc?
Z Panem Jezusem spotykamy się w każdej mszy świętej. Dzisiaj Jezus pyta, czy wierzysz, że jestem prawdziwy w każdej mszy świętej i mogę Ci pomagać? Prośmy Pana Jezusa, aby dodał nam wiary. Amen.